Przejdźmy do makijażu. Makijaż w przypadku cery dojrzałej, moim zdaniem, powinien być delikatny, zwłaszcza jeśli chodzi o osoby, które nie mają w tej dziedzinie jakichś specjalnych umiejętności i robią po prostu makijaż codzienny, trochę na zasadzie intuicji. Dlatego ja przez cały właściwie rok używam dwóch produktów. To są dwa produkty od Diora. To jest rozświetlacz, właściwie baza i podkład. To nie jest bardzo mocno kryjący podkład, w związku z tym nawet jeśli delikatnie wtłoczy się w skórę, to zmarszczek nie widać. Bardzo, bardzo polecam, zwłaszcza teraz, jak mówi się o tym trendzie w makijażu mniej glam, a bardziej satynowym, to to są dwa produkty, które się absolutnie teraz sprawdzą.